Związek Miast Polskich wyliczył, że Chorzów straci około 20 milionów na rządowych zmianach podatkowych.
Najprawdopodobniej w związku ze zmianą przepisów dotyczącym przede wszystkim obniżenia podatków, miasto Chorzów straci na tej zmianie kwotę niebagatelną, bo 20 milionów złotych. O tyle mniej wpływów znajdzie się w budżecie. Kwota ta tak naprawdę to jest równowartość dwukrotnych wydatków na przykład Miejskiego Ośrodka Rekreacji i Sportu. A to może mieć skutki bardzo radykalne dla mieszkańców, bo na pewno mówimy tutaj o przejrzeniu inwestycji, które mamy realizować w przyszłym roku. W ogóle jeszcze warto podkreślić, że te zmiany najprawdopodobniej zafunkcjonują już w tym roku, czyli już w tym roku będziemy mieli mniej dochodów i w tej chwili przeglądamy wydatki, dlatego że najprawdopodobniej trzeba będzie zrezygnować z kluczowych inwestycji, a może też tak się stać, że trzeba będzie zdecydowanie ściąć wydatki bieżące. Wydatki bieżące to są tego typu wydatki, jak na przykład oświetlenie ulic, koszenie trawy, sprzątanie ulic. To dotknie bezpośrednio naszych mieszkańców. Jeszcze warto dodać o kolejnych niestety zmianach, które nas dotkną od 1 stycznia 2020 roku, mianowicie podniesienie cen energii, co w przypadku miasta Chorzów, plus również konieczność zabezpieczenia dodatkowych środków na podwyżki płac dla nauczycieli, plus podniesienie płacy minimalnej, to kwota w tym momencie wychodzi powyżej 30 milionów złotych. To de facto jest 5% budżetu miasta. Jest to kwota bardzo niepokojąca, bo tak jak powiedziałam, to jest właściwie już w tym momencie likwidacja paru naszych placówek, co jest oczywiście w ogóle nie do wyobrażenia. Jedyną rzeczą, którą można zrobić w tej kwestii, to jest być może postulowanie do państwa o to, żeby jednak zabezpieczył brakujące środki w budżecie, bo w przeciwnym razie będziemy musieli drastycznie ciąć wydatki.
Obecnie sytuacja finansowa Chorzowa jest stabilna. Potwierdziła to m.in. Międzynarodowa Agencja Ratingowa Fitch, która wystawiła miastu bardzo dobrą ocenę A. Z kolei w raporcie tygodnika Wspólnota dotyczącym kondycji polskich gmin za 2018 rok Chorzów zajął 20. miejsce wśród miast na prawach powiatu.